Wypocinek, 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 wypocinek.
Production.
Witam, witam. Tego typu, tego typu, tego typu. Dziękuję, że byliście wczoraj na streamie tego typu. Ten Kikut wysłał mi wczoraj jakiś filmik pojebany tego typu. Ma 500 euro. Albo musiał zajebać, gdzieś zajebał do sklepu. No wiadomo, menel, bezdomny menel, tylko musi zajebać. Tego typu. Kikucie, menelu, kikucie jeden. No tak, tego typu. Chlanie było. I co z tego? Figa z makiem. <laughs> Kikut, menel, bezdomny baranie. Menelem totalnym, jak ciota menelu. Kikucie. Się pucujesz, ale jestem najebany. <laughs> Kikucie, cymbale, kikucie, zjebie. Fika z makiem. <laughs> Dzbanie, kikucie, od A do Z. Tego typu. Jesteś zniszczony. Kikucie, kikucie. <laughs> Co, boisz się? Boisz się? Menel. Kikucie, zjebie. Ty możesz się pafrunić, ale do siebie. <laughs> Kikucie, kikucie, kikucie. <laughs> Kikucie, kikucie, proste. <laughs> Kikucie, tylko z taku bozo. <laughs> Cioto. Stoi się podstrzelony i <laughs> dzbanie, dzbanie, pojebie. Myśl główką, bo na się to dupą i kikutem myślisz. Proste. Sam siebie oszukujesz. <laughs> Oblizywałeś się, kurwa. Torcik, nie torcik, inne rzeczy. Jak się pracuje, to się kurwa ma. Dzbanie. Tak, dzbanie. Tego typu, tego typu. Menelem został. Tak, widzowie. Kikuta. Z kikutem. Tego typu. Trzymajcie się, będę. Witam, witam. Tego typu. Trzeba chcieć. Tego typu. Tego typu. Tego typu. Tego typu. <coughs> Tego typu. Trzeba iść do przodu. Tego typu. Wykopki z tagu bonzo. <laughs> Tego typu. I gadki tego typu. <laughs> Pluję w twarz i się śmieje im się w twarz. Że się śmieje im w twarz i pluje w twarz im. Tego typu. <laughs> Tego typu. Ja wiem, że teraz wykopki sobie wymyślają tragedię, taką sytuację tego, żeby obniżyć plan działania. Jaki to jest plan ich działania? Żeby się podszywać ala wuwunia. Tego typu. Wykopki z taką brązą. Powiem wam tak szczerze. Kompleksy mają, macie w chuj. <laughs> Tego typu, tego typu, tego typu. Podszywania się jak ciota. Tego typu. Kompleksy w chuj. <laughs> Was kurwica bierze. Możecie sobie paluszki polizać. Albo monitor. Polizać se. <laughs> Tego typu. Rzym bolicie na Klawiaturze, bo kurwica was bierze. <laughs> Tego typu. Rozkurwia ich, pluje w nich i się śmieje w twarz. I to rozpierdala w pizdu. Tego typu. Brzydale, kurwa, łe. <laughs> Tak, tak. Tego typu. Kurwiacie, że o, tak jest, znowu ma coś nowego, że na żywo je, bo ja się pracuję, to można sobie pozwolić. Kompleksy. <laughs> Tak, i tak twarz wam śmieje. <laughs> Tak, tak. Kurwica was bierze, kurwica was bierze. Pierdalacie jeden po drugim. Jeb, jeb, jeb. <laughs> Jeb, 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 jeb. Pluję w twarz, twarz. <laughs> Im się śmieje w twarz na żywo. Bingo. Kurwica bierze. O kurwa, a mi ślinka cieknie, bo takie ma dobre. Tylko klawiaturka. <laughs> Tak się robi hip-hop, że pluje im w twarz i śmieje im w twarz. Tego typu, tego typu. <laughs> Trzeba się śmiać im w twarz i pluć im w twarz. <laughs> Z kikutem nie ma chuja weśli, widzowie, że <laughs> ojej. Kikut z kikutem to jak będzie prowadził? To będzie tak, trzymał i <laughs> Kikut, a o, że kikuta. Straszowo wam tu mówię, bo zajebisty ser. Czasem z dwa menele. Kikut ja im się śmieję w twarz. Śmieję, pluję im w twarz. Pluję im w twarz. Pluję w twarz. I wokół nas się kręci. No i to jest to. W tego typu. <laughs> I chyba to wszystko to, co ja chciałem wam powiedzieć. To jest chyba wszystko z mojego punktu widzenia. Trzymajcie się, bang!
Bebesz, witam, witam. Z tego typu, do pracy na popołudnie, tego typu, tego typu, tego typu, tego typu, dla kikuta, kikut, tego typu, dla kikuta zbieramy butelki, tego typu, kikota, <laughs> kikuta, tego typu. Idę zobaczyć dla kikuta butelki jakieś, czy puszki. O, jest, są dwie puszki, widzicie? Jest jedna, druga, to trzy! Łobaben. Idziemy dalej, może jak są trzy puszki, to jest git majonez tego typu. Łobaben. Idziemy dalej. Ja mu pomogę, widzowie, tego typu, tego typu, tego typu, tego typu. To ja chętnie mu pomogę. Tego typu. Idziemy zobaczyć, tego typu. Zobaczymy dalej. Tego typu. Uuu, pusto. Tego typu. Kikut tego typu, tego typu. Kikutowi, łobaben tego typu. Kikut tego typu. Z kikutem, kikut tego typu, kikutem tego typu, kikutem tego typu, łobaben tego typu, tego typu, tego typu. Trzeba iść do przodu, tego typu. A kikut, łobaben tego typu, bęc. Bebens, witam, witam, zapraszam na kanał, subujcie, udostępniacie. Dzisiaj się widzimy, widzowie, na streamie łobaben tego typu. Znowu będzie cyrk tego typu. Ciekawy jestem, jak tam Kikut nazbierał tych butelek i puszek, czy nie. O, to jest, widzowie, pytanie tego typu, no. Ja się śmieję w twarz, pluję na nich. To ich rozpierdala od środka. To was w chuj rozpierdala. I to ich rozpierdala, widzowie. Kikut, kikuta. Kikut, kikuta, a nie rączka. <laughs> Kikut, kikut, wypierdalaj do kibla. Zmywaj mi ten kibel kikutem. <laughs> Kikutem i ząbki. Kikut, kikut. <laughs> Nie wiecie, co to znaczy grypsować? Wykopki z tego bonzo. Ofermów, tych mózgojebów. <laughs> Co, nie, co, o. Ten kikut, ten kikut.
Azbest jest ojcem Amelki, bo kobra z nim kiedyś była.
Git majonez. <laughs> Cyrk tego typu. <coughs> O, takie ciasto. Torcik. A, torcik, torcik. A wykopnie z taką bo będą. Tego typu łobaben. Znowu lizak, znowu lizak. Będą się oblizywać. <laughs> Tego typu. O, sobie paluszki lizak. Tego typu. O, taki. <laughs> Tego typu. Tego typu. <laughs> Ślinka mi cieknie. <laughs> O kurde. O kurde. Wpadłem nie w tą dziurkę. Nie w tą dziurkę wpadło. Kurde. Najlepiej. Nie w tą dziurkę mi wpadło. Nie w tą dziurkę widzowie wpadło. O kurde. Bo mi. O kurde. Nie w tą dziurkę mi wpadło, ja. O Jezu. Nie do tej dziurki mi wpadło. O kurde. Muszę się oblizywać mordą po ekranie. <laughs> Tego typu. Oblizyła przy ekranie. <laughs> Lizać ekran. Coś takiego. Klawiaturę. Jak kotek. <laughs> O, sami dali kikutowi. Kikut, kikut. <coughs> Kikut, ten kikut. Kikut, kikut. <coughs> Kikut. <coughs> Tego typu, tego typu. <coughs> Tego typu. Męską dziwkę. <coughs> Tego typu. Tego typu. Pionki. Mają kompleksy, bo to są durnie. Takie durnie, że lepiej mówi. On tylko napierdalają na klawiaturze i tylko tyle. Lewe rączki. <laughs> Tego typu.
YM na kanale Gniot Baza.
Tego typu. Tego typu. To są łajzy. Te łajzy nie potrafią no skumać, że są ośmieszani sami siebie. Lewe rączki tego typu. <laughs> Tego typu. A nie lewe rączki jak wykopki z tego bonzo. <laughs> Ślinią się ile wlezie. Tego typu. Tego typu. <laughs>
Zapytałem go, czemu kłamie, to powiedział, że chce.
Figa z makiem. <laughs> Figa z makiem, człowieku. <laughs> Ty kurde. To tak. Musiu, zabierz mnie stąd. Już nie będę hejterem. Już zabierz mnie. Tego typu. Wykopki z tego morza. Panie. Tego typu. Tego typu. Tego typu. Tego typu. Żegnam się z wami. Życzę wam dobranoc.
Możesz mnie jebać.